Dzień dobry. Libertarianie, a zasada pomocniczości i dlaczego gangi nie zawsze, czy, czy lokalne gangi nie zawsze są tak złe, jak nam się wydaje. Niedawno była afera, no, no może by coś z tego być, że Unia Europejska chce podpisać jakąś umowę Mercosur, czy pewnie coś przekręciłem, ale wiedzą Państwo, o co chodzi, z krajami Ameryki Południowej o wolnym handlu w zakresie żywności. I wszyscy libertarianie są w niebo wzięci i się oburzają, że wielu ludzi z prawej strony liberalnej, wolnościowej, może nie liberalnej, bo to słowo <laughs> bardzo zmieniło znaczenie, ale z wolnościowej, konserwatywnej, tradycyjnej są mocno przeciwko tej umowie. Zarzucają takim ludziom, do których no, siłą rzeczy się zaliczam, nie wiem, obłudę, niezrozumienie rzeczywistości, nielogiczność, zdradę idei. Wydaje mi się, że jest dokładnie na odwrót. Znaczy, może nie obłuda czy zdrada idei, ale kompletne niezrozumienie rzeczywistości. Dlaczego? Jeżeli <clears throat> mielibyśmy w domu bardzo ciężkie zasady, nie wiem, ojciec żołnierz zawodowy z ciężką ręką, bardzo surowo, krótko trzyma synów i synowie są w momencie, powiedzmy, koniec liceum, początek studiów, nadal są zbyt krótko trzymani względem roztropności. I jakiś krewny poprosił, czy by nie mógł w ich domu zamieszkać jego syn, w domu tego zawodowego żołnierza i ze względu na to, że pójdzie tam na studia, gdzieś tam obok są jakieś ciekawe studia i ten chłopak ma ochotę pójść na te studia. No, żołnierz, ojciec surowy się zgadza i ustala zasady takie, że ten, który z nimi zamieszkał, właściwie może co chce, byle to nie naruszał, nie wiem, zdrowego rozsądku i obyczajności, a synów dotyczą te przegięte, zbyt surowe zasady, które zawsze, do, których, które zawsze ich dotyczyły. W oczywisty i naturalny sposób synowie mają prawo do buntu, bo to nie jest uczciwe. No i argumentacja ojca w stylu, że ten człowiek był wychowywany w innych zasadach, w związku z czym nie możemy mu narzucać swoich zasad, w pewnym sensie jest prawdziwa. Natomiast jeżeli połączymy to z tymi niesprawiedliwymi, zbyt surowymi zasadami, które narzucił we własnym domu, to pojawia się nie tylko nieproporcjonalność, ale wręcz nieuczciwość sytuacji. I w takiej właśnie sytuacji jesteśmy z perspektywy Unii Europejskiej i polskiego rolnictwa, zresztą nie tylko polskiego, całego rolnictwa w całej Unii Europejskiej, które Musi przechodzić przez Ministerstwo Dziwnych Kroków. W Polsce są już powiaty, w których nie ma ani jednego świniaka. Z kraju, w którym świni było mniej więcej tyle, co ludzi, jak nie więcej. Staliśmy się import, importerem zamiast eksporterem wieprzowiny. Kłopot jest z krowami, tak, też mleko przestaje się opłacać. Jest coraz ciężej, coraz bez sensu bardziej prowadzić gospodarstwa. Ostatnio rozmawiałem z mieszkańcem jednej z gmin północnych województwa, które jest na terenie dawnych Prus Wschodnich, i mówił, że w jednej z tych gmin, w zesz- całej gminie, typowo wiejskiej gminie, było sześciu rolników, którzy prowadzili gospodarstwa rolne. Zostało dwóch. W zeszłym roku czterech padło. I do tego doprowadzają te absurdalne zasady, których musimy przestrzegać, a których nie będą musieli przestrzegać ci, z którymi Unia Europejska podpisze umowę o wolnym handlu. I ludzie dumni ze swojej ideologicznego nastawienia do wyższości moralnej, bo, bo z takich to często jest, że oni bardziej rozumieją zasady i, i e, są mądrzejsi i tutaj ci głupi konserwatywni, konserwatywni ludzie nie rozumieją, na czym polega ekonomia. Nie rozumieją właśnie tego, że nie można zrobić tak, żeby obcy miał łatwiejsze zasady niż domownik. I tu trzeba dodać zasadę pomocniczości, która jest nie tylko katolicka, ale i zdroworozsądkowa. To znaczy, jeżeli jakąś zasadę można rozwinąć samemu, jak, przepraszam, jeżeli jakiś problem można rozwiązać samemu, no to nie angażujmy w to innych, to tak z miłosierdzia i z roztropności. Jeżeli możemy rozwiązać problem przy pomocy rady przyjaciela, ojca, matki, syna, no to rozwiązujemy to w ten problem, ten problem w ten sposób. Jeżeli nie ma możliwości, żeby sobie nie poradzić zespołowo, to robimy to w ramach rodziny albo jakiegoś, jakiejś grupy przyjaciół. Jeżeli się nie da, w ramach lokalnej społeczności. Jeżeli się nie da, w ramach, nie wiem, województwa, regionu. Jeżeli się nie da, na poziomie krajowym. I tu w normalnym świecie kończyły się te piętra w kwestiach gospodarczych jakichś. No bo w kwestiach, powiedzmy, moralnych, no to jeszcze był Rzym zawsze, do którego można było się odwołać, poprosić go o rozwiązanie problemu. I w średniowieczu było tak nawet w kwestiach handlowych, jak były spory pomiędzy Bydgoszczą a Toruniem w czternastym wieku. Jedni i drudzy wysyłali przedstawicieli do do Rzymu, żeby Rzym rozstrzygnął, czy rozumienie, interpretacja zasad związanych z przymusem drogowym jest prawidłowa przez jedną czy drugą stronę. Ten problem się ciągnął. Bydgoszcz nam bruździła. Na szczęście stanęło na nasze. To tak na marginesie. I teraz, jeśli mamy zasadę pomocniczości i jej nie wprowadzimy, a wprowadzimy zasadę wolnego handlu, to dochodzi do sytuacji, w której y, niszczymy własną społeczność y, w imię absurdalnych unijnych zasad z korzyścią dla jakichś zwykłych, prostych ludzi gdzieś tam na innym kontynencie. I co z tym mają wspólnego gangi albo lokalne gangi? Otóż przed chwilą, jakieś piętnaście minut temu, w Lubiczu rozmawiałem, w Lubiczu Górnym rozmawiałem z przedstawicielem, jestem z tej gminy od piętnastu lat czy więcej, więcej, prawie dwudziestu. Jestem tam przybłędą, to znaczy kimś, który, kto się tam osiedlił, pochodzi z Torunia. I jeszcze jakiś czas temu, proszę pamiętać, że jestem historykiem, jakiś czas temu dla mnie to nie jest wczoraj, tylko na przykład trzydzieści albo czterdzieści lat temu. Całkiem niedawno było tak, że jak ludzie zaczęli się właśnie osiedlać z Torunia w gminie Lubicz, to byli właśnie traktowani jak przybłędy, którym się nie pomagało, z którymi się nie trzymało. Co więcej, Lubicz Górny i Dolny, górny, bo jest na dolny, dolny, bo jest po niższej stronie Doliny Drwęcy. Jedno jest Europa, drugie jest Azja. Ja mieszkam w Azji. Jeszcze e, niedawno, za życia ludzi w moim wieku, było tak, że jeżeli ktoś umarł z Lubicza Górnego i miał być pochowany na cmentarzu w Lubiczu Dolnym, to kondukt, który szedł za trumną z kościoła do, na cmentarz, zatrzymywał się na moście w Lubiczu. Ludzie z Lubicza Górnego w tym momencie żegnali się z trumną. Kondukt był przejmowany przez ludzi z Lubicza Dolnego, którzy odprowadzali zmarłego na, na cmentarz. Więc ci ludzie potrafili tak doprowadzić do tą, tą, te lokalne społeczności, tą hermetyczność lokalnych społeczności do takiego absurdu, że nawet w takich kwestiach jak chowanie zmarłego nie mieszali sobie porządków. <clears throat> A oprócz tego, no wiadomo, bójki między młodymi ludźmi, czy, czy handel transgraniczny, bo na Drwęcy była granica między Europą a Azją, w związku z czym obie wsie przez cały dziewiętnasty wiek świetnie sobie radziły, między innymi dzięki temu, że żyły z granicy. Kiedyś rozmawiałem z człowiekiem, który pochodził właśnie z takiej granicy z, z gminy nad granicą czeską, czechosłowacką wtedy jeszcze. I jak miała wejść Unia, no się za głowę łapał, z czego teraz ludzie w tych wszystkich wioskach <laughs> będą żyć, bo przecież tam z dziada, pradziada wszyscy żyli z przemytu. Jakoś sobie poradzili, jak ktoś jest z tamtych regionów, może powiedzieć, w jaki sposób ludzie sobie poradzili z utratą tak intratnego dochodu. I o co chodzi z tymi lokalnymi gangami? I dlaczego to, mimo że do, może dochodzi do absurdów w stylu, nie wiem, bójek młodzieży, które i tak się pewnie zawsze lepiej, żeby się pojawiały, niż się nie pojawiały, bo jak się nie pojawiają, to znaczy, że duch y, zginął, krew wystygła i przyjdą inni i nas zjedzą. Także jakiś tam poziom tej agresji między młodymi ludźmi jest akceptowalny. Natomiast y, to też ma znaczenie z perspektywy, nie wiem, deweloperki, budowy nowych, y, nowych domów, osiedli, z perspektywy tego, czy, czy plan zagospodarowania przestrzennego pozwoli na jakąś firmę, czy nie de facto. W związku z czym to są rzeczy, które, które często czy dorośli ludzie nieraz nie mają takiej świadomości. No i to tacy, powiedzmy, całkiem rozsądni. To wszystko jest kierowane często przez lokalne gangi. To znaczy, jeżeli to zaszkodzi Zbychowi, no to przecież nie przegłosujemy co, czegoś, żeby sprowadzić tu Zbychowi konkurencję. Jeżeli ktoś proponuje biznes, który jest nawet opłacalny dla gminy, przyniósłby zauważalne pieniądze, ale to jest obcy, to obcemu niekoniecznie możemy ufać, w związku z czym lepiej może mu nie pozwolić, bo jak mu nie pozwolimy, to nie będzie przychodu, ale nie będzie kłopotów. A jak mu pozwolimy, to może będą przychody. Na pewno będą zyski, czy prawdopodobnie, ale kłopoty też mogą być. I sam, sam czegoś takiego doświadczyłem, jak próbowałem w gminie Lubicz założyć za darmo strzelnicę dla całej gminy z obietnicą, że fundacja będzie, którą prowadzę, prowadzić co roku strzelania za darmo dla wszystkich szkół gminnych. Tak żeby dzieci mogły z K B K S-ów strzelać za darmo, nauczyć się podstaw bezpieczeństwa, bez-, bezpiecznej obsługi broni, pierwszej pomocy, tego typu rzeczy. I wójt powiedział, że nie, pomimo że już, nie wiem, najpierw wynajęli teren, na wszystko się zgodzili, a koniec końców powiedzieli nie. I wprost powiedział wójt tak, że jak nie będzie strzelnicy, to na pewno nic się nie stanie, a jak będzie strzelnica, to może coś złego się stanie, w związku z czym on woli, żeby tej strzelnicy po prostu nie było. I oczywiście w tym momencie to było szkodliwe dla gminy, szkodliwe dla, dla lokalnej społeczności, ale intencja, chociaż analiza absurdalna, intencja nie była zła.
I skutkiem wymuszenia libertariańskich idei na świecie niekoniecznie jest to, że wszyscy mają więcej wolności, tylko to, że przychodzą większe gangi z innych miejsc świata, z większymi pieniędzmi albo bardziej brutalne, które zniszczą lokalne społeczności. Znowu rozmowa z człowiekiem z Warmińsko-Mazurskiego. Założono gdzieś farmę wiatraków, ktoś na tym zyskał. Po roku właściwie to była ruina gospodarcza całej, całego regionu, może nie całej gminy, ale tej, tej części gminy, która żyła z turystyki, no bo ludzie już nie chcieli tam po prostu na wakacje przyjeżdżać. Jezioro umarło, agroturystyka umarła, wielu ludzi straciło, bo ktoś zyskał, bo został przekonany przez większy gang zewnętrzny. W tle słychać krótkie serie z toruńskiego poligonu. Nie wiem, czy to Państwo słyszą. W związku z czym zniszczenie lokalnych społeczności, czy zabranie im możliwości decydowania o sobie, tak, nieraz decydowania o sobie w sposób wadliwy, niekoniecznie daje nam więcej wolności. Jest ryzyko, że zamiast więcej wolności będziemy mieli potężniejszych bandytów, z którymi nie będziemy mieli wspólnych problemów lokalnych, z którymi, z których dziećmi nasze dzieci nie będą chodziły do szkoły. I to będzie zamienił stryjek, siekierkę na kijek. Nic dobrego z tego nie będzie. I to oczywiście nie jest powód, żeby nie było wolności gospodarczej. Natomiast jest to powód, żeby nie myśleć doktrynersko, z klapkami na oczach, bo yy, <laughs> tak było na przykład z wprowadzeniem, z prywatyzacją e, Wałęsa oddaj moje sto milionów, tak? Można było kupić bony, z tych bonów nic nie było. Te firmy w ogóle nie zostały de facto sprywatyzowane, tylko najczęściej zniszczone, bo zrobiono to źle. A wielu liberałów z K L D wtedy mówiło, że lepiej tak niż wcale, nie ma co narzekać. No a skutki były takie, jakie były. I teraz wracając do naszych baranów, zanim zniszczymy lokalne gangi, to sprawdźmy, czy nie wpadniemy w sidła większych gangów. I takim lokalnym gangiem, ale na, na, na skalę całego kraju, była e, e, nomenklatura komunistyczna.
Ona się uwłaszczyła trochę, ale w dziecinny sposób, a bo za srebra rodowe dostali jakieś miedziaki, bo sobie tam coś pokradli, a gangom anglosaskim dali pokraść i zniszczyć dużo więcej. Deindustrializacja Polski, blokada czy mordowanie młodej przedsiębiorczości przez popiwek na przykład, uniemożliwienie komercjalizacji przemysłowi państwowemu. A na przykładzie Orlenu pięknie widać, że to jest możliwe, tak? Firma, która była niedochodowa, przyszedł PiS, którego zwolennikiem jako żywo nie jestem, e, i pokazał, że ta firma może nagle przynosić miliardy dochodu budżetowi. E, przyszła kontra, przyszło Koalicja Obywatelska i skutki mamy jakie? Orlen przychodzi, przynosi deficyt. To oczywiście może być bardziej skomplikowane, jest to tylko przykład. Natomiast no, są firmy państwowe, które mogą dobrze działać, a komercjalizacja rynku paliwowego na zasadzie albo telekomunikacyjnego na zasadzie, że sprzedajemy część państwowej własności państwowych firm państwowym firmom z Francji czy Niemiec, to nie jest wolny rynek. I absurdalne jest to, co obserwowałem i czego byłem uczony przez konserwatywnych liberałów w latach dziewięćdziesiątych, że to będzie dobre dla Polski, Polski, że telekomunikacja już nie będzie państwowa, tylko będzie firma z zagranicy przyjdzie i te osiołki, które do, do tego mnie przekonywały, chyba nawet nie miały świadomości, że, że to będą, że to będą po prostu firmy państwowe z innego kraju. To jest tak jak, nie wiem, sprzedaż miejskiego zakładu komunikacji zakładowi miejskiemu komunikacji z Bawarii albo wodociągów, tak, swoich jakiemuś zakładowi wodociągów z zagranicy. Także część zysków nabija kasę jakiemuś miastu w Bawarii czy w jakiejś innej Nadrenii, co się też przecież w Polsce działo i dzieje. I powinniśmy już po tych ponad trzydziestu latach postkomunistycznej pseudodemokracji nauczyć się, że obcy bandyta nie jest lepszy niż lokalny. Ten lokalny może budzić zawiść, tak, to prawda. Może być trochę nieuczciwy. Natomiast doświadczenie uczy, że on tutaj nie ma żadnych interesów, a nasz lokalny bandyta jednak trochę interesów ma. I warto nieraz wziąć to pod uwagę, zanim będziemy wyzywać na to, że nie mamy wolności i żeby wprowadzić wolność taką, że tu przyjdą obce koncerny o, czy, czy y, możliwość handlu obcych, którzy mają więcej wolności. Najpierw oddajmy wolność sobie, lokalnym społecznościom, Polakom, a potem myślmy o tym, żeby uwolnić handel czy możliwość działania tutaj obcym gangom, które trzeba wpuszczać nadzwyczaj ostrożnie, czego się jeszcze niestety nie nauczyliśmy.